Cześć! Witajcie w tym nadprogramowym, specjalnym odcinku, gdyż postanowiłem na dzisiejszy trening zabrać coś, co sobie kupiłem, specjalnie z myślą o nagrywaniu tego kanału. Dzisiejsza pogoda jest wyjątkowo wietrzna, więc uda się tym bardziej sprawdzić nowy nabytek. Prawdopodobnie się na ci, co zaglądają do mnie na Instagrama, już pewnie od jakiegoś czasu wiedzą, albo chociażby sama miniaturka to zasugerowała. Mianowicie w końcu kupiłem sobie mikrofony i w tym odcinku, oprócz tego, że strzelę parę serii z Lapwinga, bo dawno z niego nie strzelałem, żeby też przy okazji przetestować, jak zbiera dźwięk, pokażę Wam mój nowy nabytek, co jest w opakowaniu. Przełączymy, bo teraz nagrywam na kamerze, przełączymy się na, na telefon, podłączę mikrofon, zobaczycie różnicę. Tu mam założony mikrofon specjalny już z tym, z tym futerkiem, tak, tu mamy w zestawie coś podobnego. Zobaczymy albo i nie różnicę. To będzie moje pierwsze uruchomienie, tak więc być może to nie będzie działać. Okażemy się. Okaże się, jeśli się nie uda, to, to pewnie reszty filmu nie będzie albo w ogóle nie trafi na kanał. Więc jeśli go widzicie, to pewnie się udało. A przy okazji dawno nie było Lapwinga, więc postrzelamy dzisiaj. A już Wam pokazuję, co jest w opakowaniu. Mam zestaw z jednym mikrofonem, to jest D J I Mini. Zestaw z dwoma mikrofonami ma wtedy takie pudełko, ale jest znacznie droższy. Tu mamy czterysta dziewięć złotych. I w przeciwieństwie do dziewięćdziesięciu procent youtuberów pokazujących ten produkt, to naprawdę zapłaciłem za niego ze swoich pieniędzy. Kupiłem sobie mikrofon, był mi potrzebny, no bo sami wiecie, dźwięk jest tutaj dość ważny, a warunki plenerowe nie ułatwiają zadania. Tak więc postanowiłem, że w końcu pora przejść na mikrofony. I oto co mamy w zestawie. Jest jeszcze kartonowe pudełko, którego ze sobą nie brałem. Opakowanie miękkie. Kabelek numer jeden. Wyjąłem je tylko z folii, żeby tutaj nie zostawiać ewentualnie śmieci, żeby gdzieś mi coś nie zwiało. Nie wszystko jest odpakowane, ale takie rzeczy podstawowe wyjąłem. I ładowarka. Futerał. Więc tak, to jest to, co mamy w zestawie. Tu są też te futerka, o których, te futerka, o których rozmawialiśmy. Adapter do telefonu jest w folice. Za chwilę jak będę składał z, z odbiornikiem, to pokażę, jak się to łączy. Stacja ładująca do mikrofonu.
I kabelek, który pozwoliłby mi to ewentualnie teraz używać na aparacie. A więc dwa razy jack. A więc tak, odbiornik też ma klipsa, ma milion różnych funkcji. Z tego co czytałem, oprócz tego, że działać może na gorącej stopce, to tam jeszcze kilka funkcji bezprzewodowych ma. Mikrofon może też działać z samym, z samym telefonem przez Bluetooth albo z rekorderem, wtedy ma znacznie więcej funkcji. Tylko dwa przyciski na odbiorniku, tylko dwa przyciski na mikrofonie. Stacja ładująca magnetyczna do mikrofonu. E, całość funkcji na dobrą sprawę, które są jakiś, w jakiś tam specjalny sposób szczególne dla tego mikrofonu, sterujemy z poziomu aplikacji. E, bardzo fajna rzecz to w zestawie jest taki mikromagnes, więc można sobie mikrofon domagnesić do kamizelki, do koszulki czy tam do daszka i wtedy nie korzystać z klipsu. Mamy bardzo fajne ukryte połączenie. Podłączymy sobie port U S B. Port U S B jest kątowy. Tak to ma niby wyglądać. Trudność całej zabawy polega na tym, że używam czegoś takiego i w sumie nie mam pewności, czy to będzie się razem z telefonem fajnie komponowało, czy to się zmieści, czy będzie, czy sięgnie. Jak nie, no to dzisiaj nagram tylko Wam próbkę dźwięku, a potem sobie to szlifnę i wybiorę trochę na szlifierce. Ale jeżeli będzie grało, to no zapowiada się, że sięgnie. Zobaczymy. Tak wygląda y, telefon zapakowany w klatkę operatorską. Lubię z niej korzystać. Na dobrą sprawę to jest klatka ze SmallRiga, odkąd ją mam, faktycznie zacząłem używać telefonu do nagrywania. Zobaczymy, co się stanie po podłączeniu. Mam już zainstalowaną y, apkę dedykowaną D J I Mimo. Podłączymy sobie odbiornik, tylko włączę apkę. Powinny wyskoczyć ustawienia. A i nie sięga. Niestety nie sięgnie w klatce operatorskiej, już widzę, bo niestety opiera się mikrofon. Tak więc bez klatki dzisiaj trochę z ręki. Mikrofon się stopniowo wybudza. Zawsze mu to chwilę zajmuje. Podobno pojawienie się tutaj e, informacji o ustawieniach. E, jego pierwsze uruchomienie będzie trwać najdłużej. Też włączymy mikrofon. trzy sekundy. Wszystko się łączy. W zestawie są dwa różne koty. Jasny i ciemny, a dzisiaj dla zabawy założymy sobie tego jasnego. Kurczę, szkoda, że z tą klatką nie wyszło. Będę musiał coś pokombinować.
Albo go przedłużę, albo po prostu szlifnę klatkę. O, pokazały się ustawienia. Cała masa różnych ustawień. Pokazuje e, poziomy głośności. Mm, dwa różne poziomy tłumienia. E, przydaje się to w przypadku nagrywania właśnie w silnym wietrze. E, nie wiem, czy dzisiaj dam radę to przetestować, no bo nowa technika to zawsze wymaga trochę ćwiczeń. E, do tego jedna z fajniejszych funkcji, o której pisali, czyli możliwość nagrywania ścieżki bezpieczeństwa, czyli parę poziomów ciszej niż ścieżki głównej. W razie przekroczenia poziomów to nam daje pewne zabezpieczenie głośności i że mamy z czego w razie czego ten dźwięk pozyskać. Tak wygląda gotowy komplet do nagrywania. Zobaczymy za chwilę, jak brzmi ten telefon w dzisiejszych warunkach bez i z mikrofonem. Tak więc przechodzimy na następne urządzenie. Mam nadzieję, że mnie widzicie. Nagram parę strzał z Lapwinga. To jest dźwięk bez założonego żadnego mikrofonu, z samego iPhone'a. Ogólnie ten Lapwing jest dość deskowatym łukiem i trochę dzwoni, ale to też pamiętać trzeba, że nie ma tłumików. Ciekawe, jak bardzo słychać wiatr teraz w telefonie. To troszkę wieje, ale delikatnie ucichło. Zastanawiam się, jak wam nagrać obraz i dźwięk, jeśli nie mogę używać klatki operatorskiej. Ale chyba najłatwiej będzie po prostu nagrać resztę znowu aparatem, a synchronizować dźwięk.
Tu jest teraz mikrofon. Mam nadzieję, że zbiera dźwięk. Dowiemy się za chwilę. Zwieje coraz mocniej, więc dobry test. Ja się trochę odsunąłem od, od balota. Jak już jestem, niech ma to jakiś trening sobie. Muszę zrobić tłumiki do tego łuku na cięciwy, bo on fajnie strzela, ale strasznie hałasuje. Hmm. Zobaczymy, czy dźwięk się nagrał. Dobra, jestem znowu troszkę dalej. Zdejmuję kołczan, bo nie wiem, czy on nie wpływa na trochę wibracji dodatkowych. Ogólnie nigdy nie byłem fanem tych kołczanów, ale jak się idzie na spacer, to jest zawsze parę gratów mniej do noszenia, jak jest wszystko przypięte. Zaraz zobaczymy. Nadal dzwoni, ale inaczej. I przestał kopać tak bardzo. Tak. Zdecydowanie dużą część wibracji jako takich pochłaniał ten kołczan. Ech, nie obraca go po strzale. No bo jednak masa była wysunięta, więc przestał tak kopać po rękach. Za to ilość wibracji na łuku wzrosła dramatycznie, więc dostanie na pewno kotki. Szczerze powiedziawszy, miałem to zrobić dawno i zapomniałem. A, nie wiem, czy mówiłem, ale poziom tłumienia jest wysoki, ten, o którym wspominaliśmy wcześniej. Ciekawe, jak duża będzie różnica. Przez chwilę nie wieje, ale... O. I znowu wieje. Jest tak zimno, jak wieje. Było tak ładnie ostatnio parę dni i się znowu rozwiało. A to był zły strzał.
Te strzały są deczko za miękkie do tego łuku. Chyba to są sześćset, a to jest czterdziestofuntowy łuk. Ja tu mam czterdzieści chyba pięć, czterdzieści cztery na palcach, jak go wyciągam. Dobra. E, wrócimy jeszcze do usta- standardowych ustawień mikrofonu. Tylko wrzucę go sobie gdzieś na kamizelkę. Zobaczymy, jak ten magnes trzymam. Teraz jest na klipsie do daszka. Dobra, ostatnia seria. Tłumienie ustawione na standardowe. Jestem jeszcze dalej. No bo jak trenować, to trenować. Mikrofon tym razem mamy na kamizelce. Ten magnes przy kamizelce to tak sobie tłumi. Znaczy tłumi. Tak sobie słabo trzyma. Ona jest dość puchata i no widać było, czuć było, że ona trzyma tak. Nie wiem, czy mnie widać. Ustawię się. O. Ustawię się tutaj. Muszę nowe siodełko zrobić. No. Ogólnie czterdzieści parę funtów to już nie przelewki, to już czuć, jak się ciągnie na plecach. A to dzwonienie doprowadza mnie do szewskiej pasji. Rozmawialiśmy na którymś filmie dawno temu, że chyba w środowisku łuczniczym nie ma chyba niczego gorszego dla łucznika, jak coś zaczyna dzwonić na łuku. No to jest... Ach, przy filmie Alaskanie, jak mi kamy dzwoniły. Jestem trochę rozsypany. Zobaczymy, czy będzie zbierał ten, ten statyw, tak se stoi dzisiaj ewidentnie. Jak będę szedł po strzały. Generalnie to cały czas jest bardziej test mikrofonu. Mam nadzieję, że to będzie działać, no bo dla Was tych projektów mam coraz więcej. Coraz ciekawsze. Zaczynam się pomału zbierać, więc bluza, bo zimno, cały czas ta sama z Deer Huntera. Więc mam nadzieję, że ten mikrofon nie będzie robił żadnych psikusów i da się go używać w taki sposób, żeby nie bać się efekt końcowy. Tak więc D J I mikrofon mini, wersja z jednym tylko nadajnikiem, czyli z jednym mikrofonem, w miękkim futerale, nieco zmotane na chwilę obecną połączenie, ale Nie ma czegoś takiego, czego szlifierka nie naprawi w tym wypadku. Myślę, że ten problem rozwiążę po południu. Jest zimno, mam nadzieję, że to się fajnie nagrywa, tak więc uciekam pomału do domu. Widzimy się na następnej recenzji. Tym razem w końcu opowiem Wam o jednych z butów. Na pewno będzie recenzja teraz, e, które mam, że tak powiem, bardziej cywilnie. Za to kosztowały bardzo mało pieniędzy. I co o nich sądzę, bo mam je chyba już pół roku. Sprawdzę jeszcze przed filmem, ile dokładnie, ale coś kole pół roku. Tak więc do zobaczenia w następnym odcinku. Mam nadzieję, że to nagrywa. Do zobaczenia. Cześć.